Dzień dobry, nazywam się Mariusz Kobyłczyk i prowadzę szkółkę roślin Herbariusz w Młynkach koło Rytla w województwie pomorskim. Szkółka powstała w 2018 roku. Na początku, jeżeli chodzi o naszą działalność, naszą produkcję, to wszystko rozpoczęło się od ziół, generalnie od mięt, od ziół bylinowych. Z biegiem czasu nasza oferta zaczęła się systematycznie rozszerzać. Kolejnym etapem było powstanie rozsadników innego typu roślin. Bardziej poszliśmy w kierunku roślin ozdobnych. Pojawiły się na naszych matecznikach byliny ozdobne. W kolejnych latach pojawiły się trawy ozdobne i to do dnia dzisiejszego stanowi trzon naszej produkcji, tym czym się zajmujemy. W chwili obecnej, poza wspomnianymi roślinami, mamy również w swojej ofercie bardzo wiele gatunków i odmian drzew i krzewów owocowych, zarówno tych bardzo popularnych jak borówka amerykańska, jak drzewka poszczególnych gatunków, jabłonie, grusze, śliwy. Jest bardzo wiele starych odmian, które są w obecnym czasie bardzo poszukiwane. Zajmujemy się również produkcją rozsad krzewów owocowych, roślin owocowych generalnie, takich jak pomidory, papryka, ogórki. Produkujemy również kwiaty wczesnowiosenne. No, ostatnimi czasy również zajęliśmy się uprawą roślin egzotycznych, takich jak bananowce, ale tutaj na te efekty z tej produkcji no, trzeba będzie troszeczkę poczekać. Wielokrotnie podczas wizyt moich klientów w szkółce spotykam się z wieloma pytaniami dotyczącymi uprawy roślin, które znajdują się w naszej ofercie. Czasem są to pytania bardzo proste, banalne, czasem bardziej takie, powiedzmy, wybiegające w aspekty profesjonalne. Na kanale będę starał się zarówno mówić o tych prostych sprawach związanych z uprawą roślin, o ich sadzeniu, przycinaniu, nawożeniu, jak i o sprawach bardziej skomplikowanych, czyli na pewno porozmawiamy o rozmnażaniu, o zabiegach takich bardziej skomplikowanych pielęgnacyjnych.
Zapraszamy Państwa do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania filmów i do zadawania pytań w komentarzach. Dzięki temu będą Państwo zawsze na bieżąco z tematami, które chcemy poruszyć. Oraz na stronę herbariusz.com.pl i na Facebooka.